Przez 50 lat istnienia szkoły tymi drzwiami przeszło tysiące młodych ludzi, dla których ważne było zdobywanie wiedzy w przyjaznej atmosferze, zapewniającej wysoki poziom edukacji, indywidualny rozwój każdego ucznia, wsparcie dla pasji i zainteresowań. Zapraszam do drugiego liceum.
1 września 1964 roku powstało Liceum Pedagogiczne i Liceum dla Wychowawczyń Przedszkoli w Bolesławcu. Z biegiem lat szkoła uległa kilkakrotnym reorganizacjom, aby ostatecznie przyjąć formułę drugiego Liceum Ogólnokształcącego imienia Janusza Korczaka. Imię patrona zobowiązuje. Nasza szkoła łączy tradycje korczakowskie, nie tylko nauczając, lecz także przykładając dużą wagę do wychowania młodzieży z nowoczesnym kształceniem proeuropejskim, w którym ważną rolę odgrywają wymiany i projekty międzynarodowe. Drugie LO to szkoła z tradycjami, ale stawiająca na nowoczesność.
Nauka jest moją pasją. W szkole znalazłem nauczycieli, którzy mnie inspirują i wspierają.
W szkole najważniejsza jest edukacja. Dla nas to nie truizm, ale zasada, o której nie zapominamy. Dlatego drugi rok z rzędu 100% naszych uczniów zdało maturę. Mamy wysoki wskaźnik EWD, oznaczający ponadprzeciętną w skali kraju efektywność nauczania. Największą skutecznością możemy się pochwalić w nauczaniu przedmiotów matematyczno-przyrodniczych, ale znakomicie radzimy sobie także w przedmiotach humanistycznych. Potwierdzają to sukcesy naszych uczniów w konkursach o zasięgu dolnośląskim i ogólnopolskim. Wierzymy we wzajemne oddziaływanie uczniów i szkoły. Uważnie słuchamy i staramy się realizować pomysły naszych uczniów. Dzięki temu powstało interaktywne Centrum Nauki Science Lab, wymyślone przez Adriana Feringa-Dworaka. Ten projekt zyskał uznanie popularno-naukowego pisma Wiedza i Życie, który objął działalność ICN patronem medialnym. Bardzo istotna, stymulującą rozwój i poszerzanie horyzontów młodych ludzi jest współpraca międzynarodowa. Nasi uczniowie mają możliwość bezpośredniego kontaktu z rówieśnikami z Danii, Anglii, Niemiec, Włoch, Węgier, Szwecji i Holandii w ramach obozów językowych, turystycznych, wymiany młodzieżowej. Aby te kontakty były jeszcze łatwiejsze i efektywniejsze, czynimy starania, aby w naszej szkole przedmioty ścisłe wykładane były w języku angielskim. Nie można przecenić wsparcia działalności szkoły przez Radę Rodziców i fundowane przez nią nagrody, na przykład nagroda dla najlepszego maturzysty Primus Inter Pares, stypendia dla wyróżniających się uczniów i stypendia socjalne.
Sport jest dla mnie bardzo ważny, dlatego wybór drugiego LO okazał się dla mnie strzałem w dziesiątkę.
Sala gimnastyczna, wielofunkcyjne boiska, siłownia, sala do aerobiku i tenisa stołowego. Nasza baza sportowa pozwala na trenowanie wielu dyscyplin. Uczniowie korzystają także z zajęć pływania w Bolesławieckim Parku Wodnym Orka. Efektem są świetne wyniki sportowców drugiego LO. Sztafeta szwedzka zajmuje czołowe miejsca w Mistrzostwach Polski. Dawid Kopała jest wicemistrzem kraju w rzucie młotem. Był drugi na Dolnym Śląsku w rzucie oszczepem i trzeci w pchnięciu kulą. Sukcesy odnoszą także nasze piłkarki ręczne, siatkarki, koszykarki i koszykarze. Team z drugiego LO wygrał Mistrzostwa Powiatu w szachach drużynowych. W szkole działa klub żeglarski.
Teatr, film, muzyka, sztuki plastyczne, taniec. Jeśli masz artystyczną duszę, dołącz do nas.
Nasi uczniowie mają wiele talentów, pasji i zainteresowań. Uważamy, że rolą nauczycieli i szkoły jest stworzenie odpowiednich warunków do ich rozwijania i to czynimy. Galeria imienia Michała Twerda służy nie tylko artystom z naszej szkoły. Wystawy fotografii, malarstwa i rzeźby cieszą się dużym zainteresowaniem nie tylko podczas uroczystych wernisaży, ale i są oglądane podczas szkolnych przerw. Uczniami naszej szkoły są członkowie zespołu Aftershock i to z ich inicjatywy jesienią odbył się koncert Drugie w rytmie rocka, podczas którego wystąpiły bolesławieckie grupy. W szkole działa kółko teatralne, którego aktorzy zachwycili publiczność adaptacją Skąpca Moliera. Premiera miała miejsce w Teatrze Starym. Uczniowie kochający taniec również tu mogą rozwijać swoje umiejętności.
Lubię pomagać. Pomaganie innym najwięcej daje mi samemu.
Nasi uczniowie mają otwarte nie tylko umysły, ale i serca. Bardzo chętnie działają w wolontariacie, między innymi współpracują z Powiatowym Zespołem Szkół i Placówek Specjalnych. Przygotowują paczki dla potrzebujących, uczestniczyli w akcji Mogiłę Pradziada Ocal od zapomnienia. Chętnie pomagają także konkretnym osobom. Dochód z koncertu walentynkowego został przeznaczony dla 14-letniego Jakuba, chorego na białaczkę. Placówka uczestniczy w projekcie Akademia Nowoczesnego Patriotyzmu realizowanym przez Stowarzyszenie Klub Jagielloński.
Dla mnie istotne jest, że moje dziecko jest w szkole bezpieczne.
Nasze liceum jest bezpieczne. Mamy monitoring, certyfikat szkoły dbającej o bezpieczeństwo oraz szkoły bez przemocy. Wdrożyliśmy system kontroli dostępu działający w oparciu o zbliżeniowe karty plastikowe. Budynek jest dostosowany dla osób niepełnosprawnych. Dzięki specjalnej windzie niepełnosprawni licealiści mogą bez problemu dotrzeć na dowolne piętro szkoły.
1 września zacznij z nami historię kolejnego 50-lecia szkoły. Każdy uczeń jest dla nas ważny. U nas poczujesz się wyjątkowy.